Czyli ja muszę przyjmować już gotowy, metylowany kwas foliowy.
Kwas foliowy.
I na tym to polega. Czyli prosta rzecz, prosta.
Czyli każdy pacjent, przepraszam, że ci przerwałam, każdy pacjent, który przychodzi do ciebie, czy nie każdy, ma wykonany taki test, bo rozumiem, że to u ciebie w klinice ty wykonujesz, czy wysyłasz dziś pacjentów do laboratorium?
Wiem o tym. Tak. Nie.
Gdzie możemy taki test wykonać?
My pobieramy to badanie i my wysyłamy potem te badania do Włoch.
Mhm.
Ja oczywiście zachęcam każdego pacjenta do tego badania, bo to jest cudowne badanie. Wykonujemy je raz na całe życie. Uważam, że w ogóle tak samo każde nasze dziecko powinno to mieć badanie wykonane. Ja swoim dzieciom tak samo zrobiłam i wiem, jakie one mają słabości genetyczne. A jaki mamy na to wpływ? No bo ktoś myśli, a no ale jak to? Przecież na geny nie wpłyniemy. A właśnie, że wpłyniemy. No bo tak jak ja wiem, że jestem wolnym metabolizerem kofeinowym na przykład, czyli mogę wypić maksymalnie 2 kawy na dobę. Już więcej herbat, na przykład herbaty czarnej nie, tak innych herbat poza rooibosem nie, no bo na przykład zielona tak samo tak, zawiera teiny i też działa w podobny sposób, więc tu muszę uważać i rzeczywiście robię tak, że piję jedną kawę, a kiedyś piłam 5.
Zawiera dużo teiny i działa bardzo.
I poczułam różnicę w moim samopoczuciu przy tej zmianie. To była niesamowita różnica, bo ja myślałam, że dodaję sobie energii kawą, a ja sobie zabierałam energię, bo ja zobaczyłam, tak i tak, ale dla mnie genetycznie w ogóle nie jest dobrą rzeczą.
No ona wypłukuje elektrolity przede wszystkim.
Więc ja zobaczyłam różnicę w mojej energii, jak przestałam pić tyle kawy.